Następne radio, które chciałbym pokazać, to jest Prezydent Johnson pierwszej generacji. Ten radiotelefon dostałem na złom, na części w jakiejś paczce od klienta. Bardzo oczywiście dziękuję, a ponieważ jeśli mnie znacie i zobaczyłem tego typu radiotelefon, to postanowiłem go oczywiście naprawić. Ten radiotelefon był już niestety rozkradziony. W tym radiotelefonie już brakowało podzespołów. Były powyciągane, poułamywane rdzenie w filtrach. Oczywiście radio było rozstrojone, było brak rezonatora kwarcowego. Pomyślałem, że taki fajny radiotelefon, tej przedniej szybki też już nie było. No ja wstawiłem tak na razie cokolwiek, żeby było, żeby nie była taka dziura. Natomiast w tym radiotelefonie nie było w ogóle ani nadawania, ani odbioru. Jedynie świecił wyświetlacz. No to je uruchomimy. No i proszę zobaczyć, radiotelefon działa, jest naprawiony. Szkoda by mi było wyrzucać na złom taki radiotelefon w momencie, kiedy można je było naprawić. I często mówię właśnie w filmach, że wolę takie starsze radiotelefony, ponieważ są bardzo dobrej klasy i nadajnik, i odbiornik jest zrobiony z głową, a nie to co dzisiejsze radiotelefony, gdzie klient w zasadzie nie ma wyboru. Kupuje cokolwiek, działać działa, ale to nie jest to, co radiotelefony poprzednich generacji, gdzie inżynierowie przykładali się do budowy radiotelefonu tak, aby i nadajnik, i odbiornik działał bardzo dobrze. A dziś no, czekamy jeszcze na sztuczną inteligencję, aż ona będzie wszystko za nas robiła. No i niestety będzie pewnie produkowała takie radiotelefony jak w dzisiejszych czasach. Ładnie świecą, ładnie wyglądają, mają milion funkcji, ale odbiornik i nadajnik to jest tragedia gorzej niż dno w najgłębszym miejscu na świecie. Dno oczywiście mówimy o Rowie Mariańskim. Także takiej klasy w tej chwili się produkuje szumofony, że głowa mała. Natomiast ten radiotelefon, w tej chwili jest odłączona antena, pełna czułość odbiornika, wyłączona blokada szumów. Robimy maksymalnie siłę głosu do oporu.
I w głośniku totalna cisza. Ja może nawet zbliżę tu. Proszę posłuchać. Nie ma nic. Kompletna cisza. Myślicie, że radiotelefon jest uszkodzony? Nie ma problemu. Tu leży antena, przewód od anteny. Proszę, proszę posłuchać. Dopiero teraz ten radiotelefon żyje. Bez podłączonej anteny praktycznie nie ma nic. I teraz proszę sobie wyobrazić, wprawdzie coraz rzadziej jest tak, że nie ma zakłóceń w eterze, bo w zasadzie są wszędzie, ale zdarzają się miejsca, wyjeżdżamy sobie gdzieś na działkę w teren i tam jest cisza, spokój. Przy radiotelefonie, który sam z siebie szumi tak, że uszy więdną, nie będziemy mieli szans na usłyszenie dalekiej stacji. Również w samochodzie ten szum po prostu będzie, czy w samochodzie, czy jeśli radio będzie zamontowane stacjonarnie, nie ma szans, żebyśmy usłyszeli daleką stację, ponieważ sam radiotelefon z siebie będzie tak mocno szumiał, że normalnie uszy więdną. Jeśli radiotelefon jest cichuteńki i będzie daleka stacja, to w tego typu radiotelefonie bez problemu taką stację usłyszymy. Natomiast nie w takim radiotelefonie, gdzie szum własny jest tak potworny, że po kilku minutach mamy już tego radia serdecznie dosyć. I znów odkręcona antena, nie ma sygnału, szum własny odbiornika, zero. Nie ma nic. Prezydent Kenji. Wziąłem byle jaki pierwszy radiotelefon dla pokazania. W tym radiotelefonie mamy automatyczną blokadę szumów. Niby wydaje się wspaniałe, piękne radio, będzie klient z niego zadowolony, radio proste w obsłudze. Nie przykręcałem jeszcze anteny.
Radiotelefon jest oczywiście sprawny. Włączyłem automatyczną blokadę szumów. Radiotelefon jest sprawny. Przy czym jeśli zwróciliście uwagę, tu praktycznie nie ma różnicy, czy antena jest przykręcona, czy odkręcona. Nie ma różnicy w szumie w radiotelefonie. Tak potwornie szumi sam z siebie. Więc nie dziwcie się, że jedna osoba będzie rozmawiała na kilkanaście czy kilkadziesiąt kilometrów, a drugiej osobie ciężko jest porozmawiać na kilometr albo nawet jeszcze mniej. Albo przychodzą do mnie klienci. Robię to w końcu już 40 lat i do dnia dzisiejszego, no ja rozumiem, że nie wszyscy muszą się na tym znać. Nie wszyscy muszą no, super być alfą i omegą, jeśli chodzi o CB radio, ale ja tego nie wymagam. Ale takie proste rzeczy jak blokada szumów, czułość odbiornika lub włączenie, wyłączenie filtrów przeciwzakłóceniowych w swoim radiotelefonie, to powinien wiedzieć każdy. Tak samo jak jeśli jesteśmy kierowcą, powinniśmy wiedzieć, gdzie jest zmiana biegów, gdzie jest kierownica, gdzie jest hamulec i tak dalej, i tak dalej. Także to nie jest tak, że kupujemy radio, wkładamy w samochodzie gdzieś tam, prawda, umieszczamy, stawiamy antenę magnesową na dachu i heja do przodu. I jesteśmy zieloni w tym temacie. Wielokrotnie przychodzi klient do mnie do serwisu, ja patrzę, a załóżmy, radiotelefon jest ustawiony w FM-ie, a później pytam, no przecież nie miał pan łączności, bo radiotelefon jest ustawiony w FM-ie. Więc gorzej panu szumiało i trzeszczało. No tak, wielu mówiło, później mówi, że wielu mi mówiło, że coś ode mnie szumi, trzeszczy, że niewyraźnie mnie słychać. A wystarczyło przełączyć radiotelefon w AM, ponieważ w Polsce rozmawiamy w AM-ie. Bo przyjeżdża do mnie klient i mówi, że radio nie ma zasięgu na 200 czy 300 metrów. Ja u siebie podłączam radiotelefon i rozmawiam z połową Warszawy bez najmniejszego problemu. A później się okazuje, że załóżmy blokada szumów skręcona całkowicie w prawą stronę do oporu, bo załóżmy nie ma automatycznej blokady szumów, tylko jest ręczna, a radio skręcone i klient później mówi, załóżmy, wie pan, bo mogło mi się przekręcić, niechcący, bo próbowałem różnych ustawień i tak to niestety wygląda, że po prostu Użytkownicy nie potrafią obsługiwać nawet prostego radia i później stąd są takie problemy. No ale co zrobić? Ja nikogo nie jestem w stanie zmusić do tego, aby oglądał moje filmy, chociaż staram się te filmy umieszczać nie za często, bo raz w tygodniu. A i wystarczyłoby w takim przypadku obejrzeć moje filmy i już by klient czy użytkownik wiedział, o co tu chodzi. Nawet wielu nie czyta instrukcji obsługi, chociaż w instrukcji obsługi nie piszą o tym, że na przykład jeśli mamy podłączony radiotelefon i skręcamy blokadę szumów, to potencjometr od blokady szumów skręcamy tylko, aż zostanie wyłączony głośnik. Kręcą dookoła, do oporu i później się dziwią, że zasięg mają tylko na 100 metrów, a jak ktoś jest 200 metrów od nich, to już nic nie słychać. I właśnie tak to wygląda niestety. No tu macie przykład radiotelefonu. Prezydent Kenji. Sprawdzam radio koledzy, czy mnie słychać. Dobra, szumofon totalny. I czasami zastanawiam się w zasadzie, po co ja się tyle nagadałem, jak ci, którzy powinni obejrzeć takie filmy, i tak nie będą tym zainteresowani, bo użyją CB radia od czasu do czasu, sporadycznie, później stwierdzą, że to jest im niepotrzebne, bo nie spełnia ich oczekiwań, bo jest mały zasięg. Równie dobrze można by kupić sobie najtańszy na świecie samochód i powiedzieć, że wszystkie samochody są kiepskie, ponieważ nie spełniają naszych oczekiwań. Jest to wszystko kwestia wyboru sprzętu, wyboru anteny, więc jeśli nas interesują jakieś większe odległości, powinniśmy mieć lepszej klasy sprzęt. I wcale nie z automatyczną blokadą szumów, Bo dla mnie automatyczna blokada szumów może w ogóle nie istnieć. Tak jak niektórzy piszą czy mówią, że nie powinno się sprzedawać radiotelefonów, które nie posiadają automatycznej blokady szumów. Ten radiotelefon posiada automatyczną blokadę szumów, tylko odbiornik jest takiej klasy, że ja za darmo nie chcę takiego radia. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.